Dobry wieczór Państwu, witamy na konferencji prasowej po meczu G K S Tychy Wisła Kraków. Spotkanie zakończyło się zwycięstwem gospodarzy. Razem z nami trener Białej Gwiazdy, pan Radosław Sobolewski, którego poproszę o pomeczowy komentarz.
Dzień dobry Państwu. Porażka gdzieś tam jest wpisana w nasz zawód i często trzeba porażkę po prostu zaakceptować, natomiast mi dzisiaj jest bardzo ciężko zaakceptować tą porażkę, bo zagraliśmy naprawdę bardzo, bardzo słaby mecz i, i to trzeba sobie wprost powiedzieć, zwłaszcza pierwsza połowa, mm, niesamowite błędy, niesamowicie proste błędy w defensywie i, i to mnie naprawdę bardzo mocno, mocno, mocno mm, gdzieś tam poruszyło i, i musimy na to na pewno zwrócić uwagę. Mimo że chcieliśmy zagrać właśnie niżej, e, mimo to, że chcieliśmy właśnie oddać trochę przez pewien moment piłkę mm, zespołowi G K S-u, e, żeby właśnie pozostawało mniej przestrzeni za naszymi plecami, między formacjami, e, no to, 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 to wyszło zupełnie na odwrót i, i, i te błędy w odbudowaniu pozycji w grze defensywnej no, były porażające. W przerwie po zmianach, no, po przerwie, po zmianach, no, chcieliśmy wrócić do gry, chcieliśmy gdzieś tam odrobić tą jednobramkową stratę, no natomiast no, no, no niewiele nam tutaj dzisiaj wychodziło i bezapelacyjnie zasłużone zwycięstwo G K S-u Tychy.
Dziękuję bardzo. Poprosimy o pytania.
Toszka, Gazeta Krakowska. Dwa pytania mam. Te zmiany, rozumiem, były w przerwie aż trzy spowodowane tym, jak ta pierwsza połowa wyglądała. Nie, nie ma tam jakichś dodatkowych spraw zdrowotnych.
Nie.
I drugie pytanie o, o te końcówki, no bo to jest czwarty mecz, w którym razem goniąc wynik tydzień temu też poniekąd goniliście, bo był bezbramkowy remis, jesteście słabsi od przeciwnika, nie potraficie docisnąć, zamknąć go. To G K S miał w końcówce dużo lepsze okazje na gole. Z czego ten obraz tych czterech meczów tak naprawdę tak wygląda?
Zgadza się, gdzieś te, te końcówki no, no, nie wyglądają na pewno tak, jakbyśmy chcieli. Oczywiście nie chcę mówić, że chłopcy się nie starają, to absolutnie. No natomiast gdzieś, gdzieś te końcówki no, w naszym wykonaniu są, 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 inaczej, no jest dużo gdzieś tam do poprawy, jeżeli chodzi o tą końcową fazę meczu, mimo zmian, mimo świeżej krwi, która wchodzi. Nie jesteśmy w stanie do końca no, przejąć gdzieś tam kontrolę. No wiadomo, w tym meczu no to zupełnie nie mówimy tu o kontroli, żeby była jasność, tylko pytanie było, jeżeli chodzi o te, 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 te cztery mecze, więc, więc dlatego może w poprzednich meczach no, no nie udawało się właśnie gdzieś, gdzieś, gdzieś w końcówkach więcej zrobić.
Jeszcze chciałem zapytać o taką pozytywną agresję na boisku, bo, bo, bo G K S was w pierwszej połowie po prostu stłamsił. Czemu nie było jakby odpowiedzi na to z waszej strony?
Zgadza się, tak jak powiedziałem, no, w grze defensywnej z, no, szwankowała głównie gra w defensywie i to już powiedziałem na początku swojej wypowiedzi. E, no, byliśmy nie dość, że problem mieliśmy ze wzajemnym asekurowaniem, z, z przesuwaniem, e, to jeszcze właśnie brakowało agresywności. Byliśmy zbyt daleko przeciwnika, pozwalaliśmy przeciwnikowi na zbyt wiele i w ten sposób nie mam prawa grać.
Dobry wieczór, witam wszystkich serdecznie. No myślę, że myślę, że zacząć trzeba od tego, że takiego meczu się spodziewałem. Można powiedzieć, że cały tydzień przygotowaliśmy się dosyć mocno do tego, żeby ta inauguracja sezonu u nas była okazała. Wiedzieliśmy, że gramy z przeciwnikiem bardzo mocnym, wiedzieliśmy, że gramy z przeciwnikiem bardzo medialnym i tutaj z przeciwnikiem, który, którego aspiracje są bardzo wysokie, ale można powiedzieć tak, że kluczem do tego zwycięstwa, kluczem do tego, do tego wszystkiego było to, że my patrzyliśmy na siebie. Tak poprowadziliśmy treningi, tak podeszliśmy do tego meczu, żeby zawodnicy czuli i wiedzieli, że Wisły nie wolno się bać, że z Wisłą trzeba grać otwarty futbol, że Wisłę trzeba naciskać, grać agresywnie i nie można się cofać. I myślę, że trzy czwarte meczu tak wyglądało. Ja jestem bardzo zadowolony z pierwszej połowy. Wydaje mi się, że pierwsza połowa pokazała po prostu moc naszą, że byliśmy bardzo agresywni, stwarzaliśmy wiele sytuacji, były dwie bramki nieuznane. I powiedziałem w szatni też zawodnikom, że jedna bramka nieuznana się nie podłamujemy, druga nieuznana się nie, nie podłamujemy, strzelamy trzecią i że to świadczy o tym, że my chcemy za wszelką cenę ten mecz wygrać. Druga połowa, początek meczu mi się trochę, znaczy początek drugiej połowy mi się trochę nie podobał, bo Wisła no, po tych trzech zmianach zaryzykowała, otworzyła się bardzo mocno i, i miała sporo tego posiadania piłki, ale, ale oczywiście aż tyle sytuacji sobie nie stworzyła, była tam poprzeczka, natomiast przetrwaliśmy to i wydaje mi się, że znowu po zmianach, gdzie wszedł Niewiarowski, gdzie wszedł Szpakowski, gdzie wszedł Bieroński, czyli sporo tych młodych chłopaków, nasza gra się poprawiła i można powiedzieć, że do końca w miarę kontrolowaliśmy ten przebieg spotkania. No cóż, po czterech meczach mamy dwanaście punktów, cieszymy się z tego, natomiast no, piłka uczy pokory, trzeba, trzeba oczywiście patrzeć nie w tył, tylko nie w przeszłość, tylko w przyszłość i myślę, że skupiamy się na kolejnym meczu. Dzisiaj się cieszymy, gratulacje dla zawodników, gratulacje tu dla sztabu, bo wykonaliśmy kawał dobrej roboty. Ja się cieszę, bo powiedziałem to zawodnikom w szatni, tak, że ten mecz dla nas to jest taka prawdziwa weryfikacja. No, jeżeli mamy się w tej lidze liczyć, to my się nie możemy bać żadnego przeciwnika. Dzisiaj to zespół pokazał, dzisiaj pokazał charakter, ja jestem z tego bardzo zadowolony. Co jeszcze? No, <laughs> życzymy sobie Takiej atmosfery na każdym meczu, wspaniałe, wspaniała atmosfera. Szkoda, że nie było kibiców Wisły, ale to już z innych przyczyn. Natomiast stadion, wielu kibiców, piękny doping, fajny mecz i myślę, że o to w tym wszystkim chodzi. Także z tego powodu jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni. Także dziękuję jeszcze raz wszystkim kibicom, piłkarzom, wszystkim, wszystkim ludziom, którzy tutaj za, zasłuży, zasłużyli na te, na te, na te pochwały. Natomiast tak jak mówię, patrzymy do przodu, skupiamy się na kolejnych meczach i myślę, że ten zespół no jeszcze w tej lidze na pewno swoje, swoje jeszcze, jeszcze zrobi, swoje jeszcze powie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Poprosimy o pytania.
E, Co było powodem e, tak, takiego krótkiego występu Kacpra Skibickiego? To był jakiś uraz, czy po prostu występ poniżej oczekiwań?
Znaczy ja powiem tak panu, że <laughs> wcześniej jako trener bym czegoś takiego nie zrobił, natomiast no, można powiedzieć tak już brutalnie, tak, Kacper dostał wędkę, źle wszedł w mecz, źle wszedł w spotkanie, miał parę strat, bardzo duże zagrożenie było z jego strony i podjąłem taką brutalną decyzję po prostu, że, no, że pomimo, że wszedł, nie pomógł drużynie, musi zejść i teraz mogę powiedzieć, że to była dobra decyzja. Rozmawiałem z zawodnikiem po meczu, wiedział, że, że, no, że źle grał, wiedział, że, że to nie jest jego moment i, i niestety w takim meczu nie możemy pozwolić sobie na błędy i po prostu trzeba było podjąć taką dosyć brutalną decyzję w, w stosunku do zawodnika, ale myślę, że może to go też sporo rzeczy nauczyć, tak, bo, bo dostał taką lekcję, że, że zawodnik, który wchodzi, musi pomóc drużynie, a nie mm, osłabić tą drużynę i on w tym momencie tego nie zrobił, także, także dlatego dostał zmianę.
Łukasz Pawlik, P L. Ja mam pytanie do trenera o tą sytuację z tą drugą nieuznaną bramką, bo mam wrażenie, że z tą pierwszą się pan szybko pogodził, że ona tam była ręka i nawet z Marcelem rozmawialiśmy była. No ale z tą drugą to miał pan spore wątpliwości i się pan mocno wściekł, bo tak ja patrzę na pana reakcję, jak się pan do tego odniesie, czy to, bo tam była piłka odbita od słupka i
Tak, tak. Wie pan co, ja, ja powiem szczerze, że jeszcze nie widziałem tej sytuacji, bo jest wygrany mecz i wiadomo, jakby to nie był wygrany mecz, to byśmy szybko analizowali, jeszcze tam od, odtwarzali tą sytuację, natomiast jest wygrany mecz, w szatni się cieszyliśmy, nie widziałem tej sytuacji. Natomiast no, ja miałem takie wrażenie, że parę takich sytuacji, no takich kluczowych, takich stykowych było gwizdanych pod Wisłę, natomiast to jest moja może taka niekoniecznie dobra ocena tej sytuacji, także chciałem sobie ten mecz na spokojnie ocenić, natomiast no, strzelamy dwie bramki, żadna nie jest uznana i, i tak trochę po prostu było nerwowo, natomiast, natomiast myślę, że na spokojnie sobie ten mecz obejrzę. Też w paru sytuacjach sędzia dosyć szybko dał kartki żółte i też się obawialiśmy o to, że, że, że może niektórzy zawodnicy nie skończą tego meczu, ale tak jak mówię, jest wygrany mecz, nie ma co tutaj yy, negatywnie do pewnych rzeczy podchodzić. Cieszymy się i zapominamy o tym, co było złe i skupiamy się na tym, co było dobre.
Cztery zwycięstwa z czystym sumieniem. Pan przed startem sezonu spodziewał się takiego scenariusza, że tak to może wyglądać?
A czy wie pan co? <laughs> Pewnie nie, bo trzy mecze na wyjeździe, na pięć meczy, cztery, cztery gramy na wyjeździe, także nikt się pewnie tego nie spodziewał, ale piłka, piłka pokazuje, że, że wszystko jest możliwe. Ja już w swojej karierze miałem większe serie i no nie będę o, tych wspomi- o, o nich wspominał, natomiast uważam, że, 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 że fajnie, że zespół łapie serię, fajnie, że zespół jest podbudowany, fajnie, że jest super atmosfera, fajnie, że kibice przychodzą i się cieszmy tą chwilą, ale na pewno nam się jeszcze trafią trudne momenty. Nie ma tak, że wszystko wygramy, na pewno w piłce jest tak, że, że gdzieś ten kryzys się trafi, ale myślę, że, że jesteśmy na tyle doświadczonym też sztabem szkoleniowym, czy, czy jako trener, czy, czy zespół, że sobie z tym poradzimy.
Zwycięstwa zwycięstwami, ale też chyba cieszyć kibiców może to, że ta siatka scoutingu, którą prowadzi pan, którą jest pan przewodnikiem, ona się sprawdza, no bo sprawdził się Maciej Błachewicz, Wiktor Niewiarowski dzisiaj też był blisko bramki, trzeba to odnotować. No i tutaj chyba ta polityka transferowa, która była chyba zbudowana głównie przez pana i pana współpracowników, ona zdaje egzamin i jak to stworzyć, no bo tutaj można też stryszek dać w kierunku Wisły, która jest zbudowana na bazie hiszpańskich zawodników, a jednak pan udowadnia swoją pracą ze swoimi współpracownikami, że można bazować na młodych polskich zawodnikach.
Dokładnie tak. No, <clears throat> ja nawet sam powiedziałem przed sezonem już, jeżeli chodzi to o, tutaj o Wiktora czy, czy, czy o Budnickiego, że, że to jest aż, aż nieprawdopodobne, że zawodnicy, którzy grają na trzecim poziomie rozgrywkowym, wchodzą do, do pierwszej ligi i oni są jednym z najlepszych zawodników, tak? To, to, to o czym świadczy, tak? Nie wiem, czy to świadczy o, o błędach gdzieś tam, gdzieś indziej, natomiast ja do tych zawodników od razu po pierwszych sparingach już miałem przekonanie. Cieszę się, że tutaj tak działamy w klubie, że potrafimy tych zawodników wy-, wyłowić. No i jest warte podkreślenia, że my dzisiaj graliśmy z Wisłą chyba sześcioma czy siedmioma zawodnikami poniżej dwudziestego drugiego roku życia w końcówce, w końcówce spotkania. No to jest, to jest naprawdę duży wyczyn i my nie boimy się stawiać na tą młodzież, a ta młodzież nam się tym odpłaca i myślę, że to jest dobry kierunek klubu. I, i ci chłopcy młodzi, czy to jest Szpakowski, czy to jest Bieroński, czy to jest Niewiarowski, Budnicki, to są wszystko zawodnicy, którzy mają po dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa lata, także kariera przed nimi i oni się mają ogrywać w tej lidze i, i łapać tą pewność siebie. Także cieszymy się, że to wszystko jak na razie bardzo fajnie, fajnie funkcjonuje.
Słowo klucz to kierunek klubu, no bo powiedział pan, żeby tutaj stawiać na tych młodych, że celuje G K S Tychy w Pro Junior System, czy po prostu też pan nastawia się tutaj na taką pracę, żeby przede wszystkim stawiać na młodych zawodników?
A czy wie pan co, jedno i drugie, tak? I kierunek klubu i, i, i swoją pracą też ja, ja, ja też, yy, znaczy mamy proporcje dobre, tak? Mamy jeden z najmłodszych zespołów w lidze, ale ogólnie proporcje są okej, bo, bo jest sporo zawodników też doświadczonych, tak? Yy, czy to jest Radecki, czy to jest Żytek, czy to jest yy, Tak, tak, śpiączka, no to mamy ten trzon drużyny, ale przy nich ta młodzież się uczy, tak, ale cieszę się, że ta młodzież właśnie ma takie, takie pragnienie, taką chęć zwycięstwa i ja się cieszę, że tak jak kiedyś słyszałem, że, że jak w poprzednim klubie pracowałem, wszyscy, wszyscy bali się grać z nami, bo to był zespół z charakterem, zespół taki grający do końca, zespół taki nieobliczalny. Powoli wydaje mi się, że G K S Tychy staje się takim zespołem, że każdy będzie się z nim właśnie bał konfrontować, bo, bo to jest zespół, który, który po prostu jest charakterny. Ja do tego dążę, żeby tak było.
No właśnie, a propos obaw, no bo to pierwsze trzy mecze, które były, no to można było powiedzieć, że G K S Tychy może sobie tutaj odnotować zwycięstwo, ale już od Wisły zaczyna się tutaj już ta wspinaczka trochę wyżej, no bo Wisła, Miedź Legnica i Arka Gdynia to są takie zespoły, które są większym wyzwaniem.
Wie pan co, nie wiem czy większym. To ta, ta liga już pokazała na, na podstawie właśnie czy Puszczy Niepołomice, czy innych zespołów, że tutaj no, każdy z każdym może wygrać, tak, i nie ma co patrzeć na nazwę. Czy to jest Arka, czy to jest Wisła Kraków, czy to jest Miedź Legnica, Spadkowicz, czy Wisła Płock. Tu, tu każdy mecz jest inny, tak? Do każdego meczu trzeba się inaczej przygotować, ale, ale przede wszystkim trzeba grać o to, o zwycięstwa, tak? Trzeba, trzeba prze, przekazać zawodnikom, że, że, że nie kalkulujemy, gramy o zwycięstwa i, i to nas w tej chwili interesuje.
I na koniec z mojej strony, w ostatnim meczu poprzedniego sezonu G K S Tychy grał z Ruchem Chorzów. Czy wtedy trener Jarosław Skrobacz podał panu pałeczkę w sztafecie awans do Ruch awansował, czy G K S Tychy?
Nie, nie, z trenerem się dobrze znam, nawet rozmawialiśmy ostatnio, żadnej pałeczki nie było przekazane, natomiast, natomiast wie pan co, to jest za szybko, żeby mówić, o co my gramy. Ja powiedziałem pięć sześć meczy pierwszych, będziemy wiedzieli, ja się cieszę z tego, co jest, ale tak jak mówię, w piłce już tyle pracuję, pokora, jeszcze raz pokora i ciężka praca, nie możemy patrzeć w tył, tylko patrzmy w przód. I tym może spuentujmy tą, tą konferencję.
Elmax, oficjalny sponsor G K S Tychy.